Tłusty czwartek dopiero jutro, ale w kole gospodyń wiejskich w Zielkowicach pączki smażone są już dzisiaj, w środę po południu. Co pani dodała do ciasta na pączki?
Dodałam pół kostki masła, 10 tylko drożdży, 7 żółtek i 3 łyżki cukru i szklankę mleka. No i spirytus idzie i zapach gumowy.
Teraz pączki są nadziewane marmoladą i zawijane, tak by za chwilę były już gotowe do smażenia. A tutaj mamy dość nietypowe pączki, bo podobno z piwem. Czy to prawda?
Prawda, tak jest. Na kilogram mączki potrzeba nam jest puszka piwa. Naprawdę wychodzą superanckie, bardzo dobre.
A tutaj już rosną pączki, które panie wcześniej przygotowały. Jak dużo ich jest?
O, nie liczyłyśmy.
Nie liczyłyśmy, ale tak z kilograma mąki powinno gdzieś 30-40 pączków wychodzić.
Po zagnieceniu ciasta, jak długo trzeba czekać, aby pączki wyrosły?
20 minut. Także dlatego stoją na piecu, żeby troszkę szybciej urosły, żeby miały ciepło.
A teraz pączki trafiają już do smażenia na gorący olej. Czy zgadza się?
Tak.
Jak długo będą się smażyły?
No moment.
Po jednej stronie, później po drugiej stronie, aż będzie taka obwódka, nie? Dobra, tu masz ten.
Za mocny właśnie, przekręć jeszcze.
I mamy już gotowe, usmażone pączki.
Władzia, grubiej trochę, grubiej.
A teraz już ostatni etap przygotowywania pączków, a mianowicie ich lukrowanie, żeby ładnie wyglądały i miały słodki posmak.
No tak, <laughs> gorące.
Ale takie ciepłe najlepsze. No.
Pycha.
Bardzo dobre.
Pyszne.
Dobra, bo się palą.
Niebo w gębie. <laughs> Niech będzie.
Najlepsze są pączki nasze z Zielkowic.